Z pewnością nigdy nie widziałeś tak inteligentnego systemu monitoringu. To jest szósta generacja solarnego inteligentnego monitoringu. Z dożywotnim darmowym dostępem do odtwarzania nagrań. W nocy również w pełnym kolorze. Nie wymaga podłączenia do prądu. Nie potrzebuje połączenia Wi-Fi. Posiada wbudowany satelitarny nadajnik sygnału do nagrywania. Idealny do miejsc z trudnymi warunkami zewnętrznymi. Gdzie jest światło, tam jest energia. Wbudowana duża bateria. Nawet przy deszczu przez 2 miesiące działa bez przerwy. Włącz przełącznik. Zeskanuj kod, aby zakończyć konfigurację połączenia. Obiektyw 4K Ultra HD pozwala na zbliżenia i powiększenia. Nawet tablice rejestracyjne są bardzo wyraźne. Może obracać się o 360 stopni. Chcesz zobaczyć którą stronę, po prostu ją obróć. W nocy także jakość HD w pełnym kolorze. Wbudowany system alarmowy. Gdy pojawi się nieznajomy, automatycznie uruchamia alarm. Możliwość zdalnego odstraszania. Jeśli przyjdą krewni lub przyjaciele. Nawet będąc poza domem. Można komunikować się przez monitoring za pomocą interkomu. Możliwość udostępnienia do 10 telefonów jednocześnie. Cała rodzina może brać udział. Dzisiaj zamawiając, otrzymasz kartę pamięci o dużej pojemności. Nawet odtwarzanie jest darmowe. Sprzedaż bezpośrednia producenta, natychmiastowa wysyłka z ubezpieczeniem przesyłki. Siedmiodniowy zwrot bez podania przyczyny, niezadowolony? Zwróć bez problemu. Szefowie, kliknijcie poniższy link, aby dokonać zakupu.